Rodzic w tym momencie, kiedy dziecko wchodzi w okres dorastania, jest w bardzo trudnej sytuacji, dlatego że z jednej strony ma problem, żeby zaakceptować to, że to dziecko już jest starsze, ale z drugiej strony e, też wpadamy w taką pułapkę, że widzimy w tych dzieciach dorosłych, którymi oni jeszcze nie są.
Czasami jest tak, że wydaje nam się, że, że mamy bardzo fajną relację z dzieckiem i nagle przychodzi moment dorastania i, i nagle okazuje się, że, że nastąpiła jakaś taka, jakiś dziwny rozłam, jakaś taka przepaść między, między rodzicem a dzieckiem.
Mhm.
No i to też z perspektywy rodzica może być bardzo trudne. Pytanie, jak rozmawiać w ogóle z nastolatkami. Dzień dobry, witamy wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rozmów Terapeutycznych i dzisiaj zgodnie z obietnicą chciałybyśmy, yy, zgodnie z obietnicą daną naszym widzom, yy, chciałybyśmy kontynuować temat yy, związany właśnie z emocjami, z rozwojem emocjonalnym. Przez kilka ostatnich odcinków yy, mówiłyśmy o tym, w jaki sposób yy, te emocje nawet już tych najmniej, u tych naszych najmniejszych, u, u takich maluchów się rozwijają, w jaki sposób dochodzi do tego, że dziecko zaczyna potrafić trochę właśnie regulować emocje.
Mhm.
A dzisiaj um, chciałybyśmy się skoncentrować w sumie trochę na dosyć trudnej grupie, bo to są już w sumie nastolatki, czyli dzieciaki, które są już kończące szkołę podstawową, wchodzące właśnie w trochę w ten, w ten okres dojrzewania.
Mhm.
No i rzeczywiście, dlaczego mówimy, że ta grupa jest dosyć trudna? No przede wszystkim też z tego powodu, że no gdzieś ten sławny okres buntu pojawia się.
Mhm.
Um, trochę um, widzimy w naszych dzieciach e, zmiany pod kątem właśnie emocjonalnym. Um, I no, jest to moment, który właściwie każdego rodzica czeka i każdy z nas przez to przechodził. Um, swoją drogą czasami tak zastanawiam się, jak, jak, z jaką łatwością zapominamy, z czym my się zmagaliśmy jako, jako, jako dzieci w tym wieku.
Mhm.
No i też przez to, że, że, że mam dwójkę dzieci, jedno z nich właśnie wchodzi w taki okres nastoletni, rzeczywiście staram się wracać do tego momentu, do tego momentu, kiedy byłam nastolatką, jak to wtedy wyglądało, jak się wtedy czułam, dlaczego nie zawsze zgadzałam się z tym, co mówią rodzice, dlaczego to, co mówią rodzice, określałam jako właśnie ograniczające, jako takie zagrażające dla mnie, w sensie takiej, no może takiej, tak, takiej wolności, takiego mm, też takiego momentu, no, że chciałabym podejmować własne decyzje.
Mhm. Mhm.
I jakby te moje wspomnienia też sklejam z tym, co się w tej chwili dzieje, jak obserwuję też dzieci, z którymi pracuję i też to, co się dzieje u mnie w domu. I rzeczywiście tak pomyślałam sobie, zaczęłabym od tego, że to jest taki trudny moment, ponieważ Dziecko przestaje być dzieckiem, jeszcze nie jest dorosłym.
Mhm.
My też musimy pewnego przewartościowania w głowie dokonać i trudno jest tak naprawdę trochę mm, przeskoczyć z takiego myślenia, że to już nie jest małe dziecko i trochę powinienem rozmawiać z tym nastolatkiem bardziej w sposób taki dorosły.
Mhm. Ja myślę, że rodzic w tym momencie, kiedy dziecko wchodzi w okres dorastania, jest w bardzo trudnej sytuacji, dlatego że z jednej strony ma problem, żeby zaakceptować to, że to dziecko już jest starsze, ale z drugiej strony też wpadamy w taką pułapkę, że widzimy w tych dzieciach dorosłych, którymi oni jeszcze nie są. I dorosły oczekuje trochę od takich nastolatków, że one już jednak będą dojrzałe emocjonalnie, że ich reakcje będą bardziej zrównoważone, że zachowania będą bardziej przemyślane. No bo i to już nie jest dwulatek, tak? W naszej głowie jest to, że to już nie jest dziecko, które może się rzucać po podłodze i dajemy na to przyzwolenie, bo to jest rozwojowe. Ale realnie to jest rozwojowe, dlatego że w momencie tego dorastania w mózgu nastolatka następuje bardzo dużo zmian. I mamy takie dziecko, które z jednej strony jest zalewane falą hormonów i to już powoduje bardzo duże zmiany w organizmie takiego nastolatka, więc ten nastolatek trochę nie wie, co się z nim dzieje. On sam jest w takiej sytuacji, że widzi, że zmienia się jego ciało, zmienia się jego impulsywność, jego emocjonalność i on nie do końca rozumie, dlaczego tak jest. A wytłumaczeniem na to są właśnie te hormony, które się pojawiają w innych proporcjach niż były do tej pory. Z drugiej strony, dzięki różnym badaniom takim obrazowania mózgu, wiemy, że ten okres nastoletni to jest taki bardzo intensywny okres przebudowy w mózgu dziecka. Tam dochodzi do wielu takich procesów typu przycinanie synaps, intensywnej mielinizacji, rozwoju określonych obszarów mózgu, bardzo intensywnego rozwoju tego obszaru limbicznego w mózgu, czyli odpowiedzialnego za emocje. Więc również fizycznie w mózgu tego dziecka zadziewają się takie zmiany, które powodują, że powstaje pewna burza, w której ten, to dziecko nie jest do końca w stanie się odnaleźć. I stąd te jego takie nagle dziwne zachowania, które już były wyciszone i nagle znowu widzimy, że emocje w tym dziecku buchają tak nie do opanowania.
To jest ba- bardzo ważne, co powiedziałaś i myślę sobie jeszcze też dodatkowo, jeżeli dołożylibyśmy do tego taki moment, kiedy dziecko, już ten nastolatek, trochę wychodząc z tego rodzinnego kręgu, zaczyna, znaczy przynajmniej próbuje znaleźć swoje miejsce w grupie.
Mhm.
I ta grupa rówieśnicza trochę jest takim odbiciem lustrzanym mnie samego, mnie samej.
Mhm.
Czyli szuka miejsca, szuka wśród swoich takich znajomych takiego miejsca, w którym będę się czuł dobrze. I to jest też taki moment, że myślę sobie, trudno jest dla takiego nastolatka znaleźć taki punkt odniesienia, bo rodzina to jest jedno, która daje gdzieś tam um, takie podstawy i podwaliny pod, um, pod, pod, miejmy nadzieję, zawsze taki prawidłowy rozwój emocjonalny, ale z drugiej strony mamy coraz to, tą grupę rówieśniczą, która staje się coraz ważniejsza.
Mhm. Mhm.
No i pytanie właśnie teraz, jak się w tym odnaleźć z perspektywy rodzica?
Jak się w tym odnaleźć?
Bo nagle widzę, że, że być może trochę już mniej dziecko zaczyna mi opowiadać, trochę mniej zaczyna mi mówić, coraz może częściej wychodzi z domu, więc no, te, te kontakty z rówieśnikami są coraz bardziej intensywne.
Mhm.
Tam się dosyć dużo dzieje, a my nie mamy podglądu pod to, co się dzieje w takiej grupie rówieśniczej.
Mhm. Mhm.
Nie mamy kompletnie na tym kontroli, zresztą to też nie do końca dobrze, żebyśmy tak w stu procentach chcieli kontrolować wszystko, co się dzieje. Na pewno warto w takich sytuacjach trochę tej wolności dawać więcej z jednej strony, ale z drugiej strony myślę, bardzo ważna jest ciągle rozmowa, mimo tego, że ten nastolatek coraz mniej będzie nam pewnie opowiadał w niektórych momentach, bo będzie chciał gdzieś e, trochę tej prywatności mieć dla siebie i tego życia budować dla siebie coraz więcej.
Mhm. Mhm.
No ale warto jednak przy tej rozmowie być, bo rzeczywiście, tak jak powiedziałaś, zmiany będą następowały i emocjonalne, i fizyczne, więc trochę będzie taka sinusoida w głowie nastolatka.
Mhm.
I, i ta rozmowa będzie też szczególnie ważna ze względu na to, że jeżeli pojawią się sytuacje kryzysowe, to ciągle jeszcze ten dom rodzinny może być taką bezpieczną oazą, takim bezpiecznym miejscem, do którego wrócę i, i w którym będę mógł opowiedzieć bez oceniania, co się wydarzyło.
Mhm.
Być może pojawiły się jakieś trudne sytuacje konfliktowe, może właśnie pierwsze miłości.
Mhm.
Pierwszy raz ktoś się może zakochać tak bardzo intensywnie.
Mhm.
No a wiemy, że to jest, jeżeli chodzi o biochemię mózgu, no to jest stan no, dosyć taki, jakby to powiedzieć, no, wywracający tą biochemię mózgu, więc dobrze, żeby gdzieś ten rodzic czujność miał i taką, już nawet nie wchodząc tak intensywnie, mówiąc kolokwialnie, z butami w życie tego dziecka, ale żeby był taki um, cierpliwy, żeby był w takiej cały czas ciekawości, co się dzieje w życiu tego dziecka i żeby pamiętał, że rzeczywiście to będzie roller coaster.
Mhm. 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 Ja myślę sobie, że to jest, y, ten okres nastoletni, to jest taki czas, kiedy my zbieramy jako rodzice owoc tej więzi, którą nawiązywaliśmy do tej pory. Czyli, y, to, co żeśmy zasiali wcześniej w tej naszej relacji z dzieckiem, to tutaj nam trochę owocuje. Czyli jeżeli ta więź jest tak prawidłowo zbudowana, jest bezpieczna, to oczywiście, że będą trudne sytuacje, ale mamy szansę na to, że to dziecko w tych trudnych sytuacjach faktycznie do nas wróci, e, opowie, powie, co się stało, czy będzie potrzebowało pomocy. Ale tutaj też myślę, Rodzice wpadają w parę pułapek, w które wchodzą poprzez tak naprawdę miłość do swoich dzieci i to, że chcą jak najlepiej. Jedną z takich pułapek jest to, że właśnie chcą wszystko wiedzieć, a mając w domu nastolatka, musimy się pogodzić i zaakceptować to, że ten nastolatek trochę zaczyna budować swój świat i że my nie o wszystkim się dowiemy. Fajnie, żebyśmy dali mu taką informację, że ja jestem, jestem ciekawy ciebie, jestem ciekawy, co się u ciebie dzieje, ale szanuję to, że nie o wszystkim chcesz mi powiedzieć. Bo my też swoim rodzicom w tym wieku nie wszystko chcieliśmy powiedzieć. I to, co ty powiedziałaś na początku, że warto wrócić do tych swoich wspomnień z tego nastoletniego e, życia i zastanowić się, jak my funkcjonowaliśmy i że to, to jest normalne, to jest powtarzalne w tym rozwoju, że w tym okresie nastoletnim dziecko szuka takiego swojego ja, e, swojej roli w, w społeczeństwie i w, w tym domowym swoim ogródku i w tym rówieśniczym ogródku. I ono będzie się odrywało trochę od tego domu. Ale ta bezpieczna więź pozwoli na to, żeby, że, że jeżeli będzie czuł potrzebę taki nastolatek, to on wróci i jednak opowie, co się stało. Myślę, że drugą taką pułapką jest to, że właśnie widzimy w tych nastolatkach czasami zbyt dorosłych i chcemy, żeby oni szybko wygaszali te swoje emocje. Bagatelizujemy to, co oni nam opowiadają, jeżeli już opowiadają i mówimy, że no ale przecież to jest żaden problem, ale coś, to to zaraz minie. Czy przy takich właśnie pierwszych zawodach miłosnych, kiedy przychodzi dziecko zapłakane i wie, wie, dla niego to jest rozpacz, tak? Świat mu się wali, a my mówimy, a taka miłość szkolna to przecież nie pierwsza, nie ostatnia, zobaczysz, jeszcze, jeszcze tyle rzeczy się wydarzy. Musimy zaakceptować to, że dla tego dziecka w tym momencie to jest prawdziwa tragedia i chociaż z naszej perspektywy to coś może być zupełnie błahe, to szanujmy, że te emocje w dziecku są i te jego przeżycia są na dany moment bardzo intensywne i y, godne tego, żebyśmy po prostu pochylili się nad tym dzieckiem, ale nie szukali mu na siłę rozwiązań. Bo to, co kiedyś też opowiadałyśmy o pomaganiu i o takim pomaganiu, które wcale nie pomaga, to jest to, kiedy my tym nastolatkom próbujemy narzucić jakieś swoje rozwiązanie, no bo jesteśmy mądrzejsi, bardziej doświadczeni, lepiej wiemy. A tak naprawdę te nastolatki często po prostu oczekują tego, że my będziemy, wysłuchamy i damy im dojść do najlepszego rozwiązania.
Mhm. To jest ten też ten moment, kiedy jeżeli rzeczywiście ta relacja w naszej rodzinie jest raz lepsza, raz gorsza, ale rzeczywiście jesteśmy gdzieś ze sobą w miarę blisko, to jest oczywiście większa szansa na to, że, że dziecko nam o czymś powie.
Ale czasami jest tak, że wydaje nam się, że, że mamy bardzo fajną relację z dzieckiem i nagle przychodzi moment dorastania i, i nagle okazuje się, że, że nastąpiła jakaś taka, jakiś dziwny rozłam, jakaś taka przepaść między, między rodzicem a dzieckiem.
Mhm.
No i to też z perspektywy rodzica może być bardzo trudne. Pytanie, jak rozmawiać w ogóle z nastolatkami. I myślę, że takiej jednej, jednej takiej rady nie ma, która byłaby uniwersalna. Myślę, że bardzo ważne jest, aby każdy z rodziców pamiętał o tym, że do mm, szczerej rozmowy, do zwierzania się, do, do szukania wsparcia u rodziców jest potrzebna właśnie bezpieczna relacja. I zawsze, bo tak mówimy bezpieczna, no ale pytanie, jak kto definiuje tą bezpieczną relację.
Mhm.
Dla mnie bezpieczna relacja to jest taka, w której nie zostajemy oceniani.
Mhm.
Nie zostaje, nie, nie zostają nam w trakcie takiej rozmowy przypięte różnego rodzaju łatki. Ktoś tam nie mówi, że no, ty jesteś taki i taki, nie powinieneś tak robić. To jest taki moment, kiedy powinniśmy przełknąć tą gorzką pigułkę, że już trochę nie jesteśmy autorytetem dla naszego dziecka, tylko próbujemy teraz wejść trochę w rolę partnera. I ja zawsze tak um, radzę, żeby trochę na moment, ale to oczywiście to jest tylko tak symbolicznie, w rozmowie z takim nastolatkiem trochę zamienić się w jego kolegę, koleżankę.
Mhm.
Oczywiście w dalszym ciągu jesteśmy rodzicami. Ja nie mówię i też jestem jakby przeciwna tym, żeby gdzieś wychodzić z roli rodzica i nagle stawać się takim super kumplem i pozwalać na wszystko, bo jednak gdzieś no, jesteśmy odpowiedzialni za, za nasze dzieci i też za ich bezpieczeństwo.
Mhm.
Ale żeby trochę wczuć się w taką, um, trochę w taką rolę, że y, będę z tobą rozmawiał, wysłucham cię, y, uszanuję to, co mówisz, chociaż czasami będzie może to dla mnie i, i bolesne, bo dokonujesz innych wyborów niż, niż ja bym dokonał.
Mhm.
I druga rzecz, o której też bardzo często mówię, to to, żeby zawsze dawać takie zapewnienie, że cokolwiek by się nie wydarzyło, jakikolwiek błąd byś nie popełnił i wpakowałbyś się w jakieś niesamowite problemy i tarapaty, to możesz do mnie przyjść i za powiedzenie prawdy nigdy nie spotka cię kara.
Mhm.
Znaczy nigdy cię nie ukażę, nigdy nie, nie potępię cię, a będziemy próbowali znaleźć wspólne, e, wspólne jakieś rozwiązanie.
Mhm.
E, I, i, i jakby, jakby to jest dla mnie definicja bezpiecznej relacji, czyli mogę przyjść do, na przykład do ciebie jako do mamy i wiem, że mnie nie ocenisz, że nie będziesz mnie nazywać różnymi epitetami, przymiotnikami.
Mhm. Epitetami. Mhm.
Mimo że na przykład będziesz zdenerwowana, no bo nie będą ci się podobały moje wybory, ale gdzieś wspólnie siądziemy i poszukamy, poszukamy rozwiązań.
Mhm. I, no i, i myślę, że to jest y, taki moment, gdzie powinno wybrzmieć, że w tej relacji dziecko jest dzieckiem, a rodzic jest rodzicem. Czyli dziecko ma prawo powiedzieć nam rzeczy, które nas zabolą, a my jako rodzice i osoby dojrzałe y, musimy wziąć na karb to, że Mamy świadomość, że to dziecko mówi w emocjach, że te teksty, które są do nas kierowane, nie są prawdziwe pod kątem merytorycznym, tylko one są wyrazem emocji i takiej jeszcze nieumiejętności w inny sposób przekazania tych, tej jakiejś wewnętrznej frustracji, smutku czy bezsilności.
Mhm. Mhm.
Bo często y, mam takie poczucie, różne kłótnie w domu y, między rodzicami a nastolatkami wynikają z tego, że rodzice y, trochę schodzą do poziomu emocjonalnego tych swoich nastolatków. Czyli mamy nastolatka, w którym buzuje, rodzic na początku wchodzi jako rodzic, jest stabilny, myśli racjonalnie, ale dziecko mówi coś takiego, co bardzo rodzica boli. I to może być tekst typu jesteś najgorszym rodzicem na świecie, albo w ogóle cię nie obchodzę, po co ja się w ogóle urodziłem, wszyscy inni mają lepszych rodziców. To są takie hasła wypluwane przez te nastolatki, które bardzo ranią rodziców, szczególnie tych, którzy starają się świadomie tą relację budować i którzy jednak skupiają dużo swojej energii na, to, na tym, żeby, żeby tą więź ze swoim dzieckiem budować w taki prawidłowy sposób. To boli i otwiera w osobie dorosłej tak, taką przestrzeń na to, żeby wypluć to samo.
Mhm.
I albo wchodzą z dzieckiem w dyskusję na temat tego, co oni mu, jakby tego komunikatu, co jest zupełnie bezsensowne, bo w momencie, kiedy nastolatek jest pełen emocji, on racjonalnie nie przyjmie naszych argumentów. Tym bardziej, że my rzucamy argument, argument w kierunku czegoś, co nie jest merytoryczne, tak jakby, gdzie tam treść zupełnie się nie liczy, tam chodzi o ładunek emocjonalny. Albo się obrażamy i już nie próbujemy dyskutować z tym i tłumaczyć dziecku, że nie, przecież ja jestem dobrym rodzicem, bo robię to, to, to i tamto, tylko gdzieś nas ściąga do tego gadziego mózgu naszego i jakby schodzimy do takiego poziomu, poziomu nastolatka i zaczynamy pyskować sobie razem z dzieckiem.
Mhm. Trochę łatwo wejść w taki ping-pong, prawda, że, że ty mi powiedziałeś to, to ja ci teraz powiem to, a że dorosły czasami wie dużo lepiej, co powiedzieć, żeby, że, żeby, no, żeby gdzieś tego nastolatka trochę to zabolało.
Tak. Mhm.
Myślę, że to jest też no, taka ślepa uliczka. Ważne jest, żeby w takich sytuacjach trochę opanować też swoje emocje, starać się no, trochę też panować nad tonem głosu, żeby to nie był krzyk, żeby to nie...
Mhm.
Te przekazy, które mamy w tym momencie w głowie, żeby one nie były nacechowane właśnie mm, trochę taką, może taką, jeżeli chodzi o warstwę językową, taką przemocą, tak, żeby gdzieś trochę jak zdarta płyta pewne rzeczy powtarzać i też, no wiadomo, no też stawiać granice.
Mhm. Mhm.
Rozumiemy, że no, mózg nastolatka rozwija się bardzo intensywnie i czasami wyrzuca pewne rzeczy w naszą stronę, czego nie chcielibyśmy usłyszeć. Być może moment kłótni to nie jest też ten moment, kiedy, kiedy będziemy w stanie dojść Do, y, przebić się przez to ciało migdałowate, które jest tym szczekającym psem i wywala te emocje bardzo intensywnie w mózgu dziecka.
Mhm. Mhm.
I zanim dotrzemy do tej, do tej mądrej sowy, czyli zanim ta kora zacznie pracować, to też chwilę minie, więc też warto w takich sytuacjach trochę poczekać, aż te emocje opadną.
Mhm. Mhm.
No i na pewno wrócić z taką informacją też w kontekście właśnie stawiania granic, tak, że, że ja rozumiem twoje zdenerwowanie, wiem, że tak to z twojej perspektywy wyglądało, ale pamiętaj, że to, co powiedziałeś, bardzo mnie zabolało.
Mhm.
I, i być może no, na, na drugi raz trochę, trochę pomyśl o tym, bo, bo to jednak bardzo boli i, i też warto mówić o, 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 o moich uczuciach, tak?
Mhm. Mhm.
I, i też mówić o faktach, nie mówić o interpretacji faktów, czyli no, nie było cię, y, późno wróciłeś, no i teraz dodajemy jakieś do tego jakiejś takiej interpretacji, która nas, która w naszej głowie powoduje, że jesteśmy bardzo zdenerwowani, więc to jakby warto też opierać się na faktach i, i mówić o tym, że to, co zrobiłeś, to, co zaobserwowałam, wywołało we mnie takie, a nie inne uczucia i nie chciałabym, żeby to się powtórzyło, no bo zależy mi na tym.
Mhm. Mhm.
I zapewnianie też ciągle o miłości, bo jak dzieci są małe, no to bardzo często właśnie przytulamy je, mówimy kocham cię. Potem już ten nastolatek coraz rzadziej chce się przytulać, więc nie mamy takiej możliwości okazania uczucia, ale też zostaje właśnie ta warstwa też językowa i nie zapominajmy o tym, że to słowo kocham cię jest bardzo ważne, niezależnie od, od, od wieku, w jakim jesteśmy.
Mhm.
To nie tylko maluszki tego potrzebują, tego właśnie przytulenia i tego dobrego słowa, powiedzenia kocham cię, tylko te starszaki też.
Mhm.
Może też trochę rzadziej nam będą to mówić, ale ważne, żeby to od nas, od nas, od nas słyszeli.
Mhm.
Aniu, bardzo ci dziękuję za rozmowę. Wydaje się, że ten temat nastolatków jest dosyć szeroki i tutaj można by było, myślę, roz-, ten, ten temat podzielić na, na wiele takich pomniejszych tematów, więc zapraszamy wszystkich naszych widzów do tego, żeby się dzielili z nami z własnymi spostrzeżeniami, a jeżeli macie pomysł na, na jakiś odcinek na, właśnie w ramach, w ramach też dorastania, w ramach tego, tego nastoletniego okresu, to, to piszcie do nas i my będziemy starali się odpowiedzieć na wasze potrzeby i na wasze oczekiwania. Także dziękujemy i zapraszamy już za tydzień. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.